Cześć wszystkim, jestem Lena i dzisiaj zapraszam Was na odcinek, w którym otworzymy sobie dwie paczuchy. Są to paczuchy ze sklepu yesstyle, ponieważ um, zostałam zinfluencerowana e, i naoglądałam się bardzo dużo TikToków o koreańskiej pielęgnacji i właśnie w tym sklepie yesstyle możecie zdobyć koreańskie kosmetyki. Pod każdym produktem macie napisane, ile mniej więcej czasu zajmie wysyłka, czyli na przykład tam dwa trzy dni albo dwadzieścia dni i do tego należy jeszcze doliczyć czas transportu, więc na przykład zamawiając produkty dostępne w ciągu dwudziestu czterech godzin, oni mogą to wysłać w ciągu dwadzieścia, dwudziestu czterech godzin, ale na paczkę i tak czeka się mniej więcej dwa trzy tygodnie. Zamawiałam je na Black Friday, przyszły do mnie przed świętami, więc właściwie w sumie miesiąc na nie czekałam i są to kosmetyki, które właśnie miały tylko i wyłącznie tą opcję, że wysyłka tam w ciągu dwudziestu czterech godzin, bo jakbym miała jeszcze czekać dodatkowe dwadzieścia dni, no to stwierdziłam, że dobra, na sam początek właśnie em, zobaczę, przetestuję. Na sam początek otworzymy sobie y, tą paczuchę. Jeśli chodzi o środek, to w środku jest taka folia bąbelkowa, więc to wszystko na szczęście jest dobrze zapakowane. W środku, o, wygląda to w taki sposób, więc na szczęście nic się nie, uszk- nie uszkodziło, bo gdzieś tam oglądałam też TikToki, że paczki potrafią się z tego sklepu uszkadzać, więc na szczęście u mnie przyszło to wszystko fajnie zapakowane. W wyjęciu tutaj z tego, z tej folii bąbelkowej są kosmetyki w siateczce i zacznę po kolei Wam pokazywać, co tutaj się znajduje. Pierwszym produktem to maska kolagenowa z firmy Abib i jest to taka viralowa maska kolagenowa, którą zakłada się na noc i całą noc się ją trzyma, a po tej nocy rano ta skóra ma być taka jędrna, nawilżona, więc przetestuję to. I zamawiałam jeszcze drugą, więc ona na pewno znajduje się w tym pudełku, bo tutaj jej nie widziałam. Ta jest niebieska, w sumie nawet nie wiem do końca, czym się one różniły, bo zamawiałam jeszcze chyba zieloną, ale tutaj widzę, że to jest taka maseczka, z tyłu jest narysowane, że ona jest podzielona na dwie części, na górę i na dół, więc fajnie też będzie można było ją dopasować. Kolejny produkt jest to um, też viralowy taki produkt z firmy Skin y, jeden zero zero cztery i jest to ta wersja z tej wersji takiej nawilżającej, bo jest to taki S P F pięćdziesiąt. Na dodatek jest to taki bardzo nawilżający S P F i ponoć jest to produkt, który nie bieli, który idealnie gdzieś tam wtapia się w naszą skórę i mam nadzieję, że taki będzie. Ja swój S P F z Holika Holika uwielbiam i na razie gdzieś tam nie znalazłam tak dobrego S P F-a jak tamten, bo akurat tamten mi się sprawdza po prostu idealnie. Natomiast no przetestuję i zobaczę, czy po prostu ten będzie lepszy, czy jednak nadal będę wierna tamtemu. Kolejny produkt również z tej firmy. Wydaje mi się, że ta firma jest jedną z takich bardziej popularnych firm, jeśli chodzi o koreańską pielęgnację. No i przede wszystkim ona jest bardzo, bardzo, bardzo popularna na TikToku, więc po prostu stwierdziłam, że też muszę ją przetestować. I jest to Probiosika Intensive Ampoule, czyli taka ampułka probiotyczna, żeby gdzieś tam tą skórę też tak nawilżyć, gdzieś tam taka antyzmarszczkowa, dodatkowo rozjaśnia, więc no jestem mega ciekawa, jak posprawdzają mi się te produkty z koreańskiej pielęgnacji, bo jeśli chodzi o różne takie ampułki, sera, ja uwielbiam firmę Basic Lab i tamte produkty są po prostu dla mnie idealne, natomiast są drogie, są bardzo drogie, bo gdzieś tam te sera kosztują ponad sto złotych, te były dużo, dużo tańsze, więc zobaczę i porównam, które bardziej mi się sprawdzają. Kolejny produkt to jest maska w sticku, więc jak tylko ją zobaczyłam, to stwierdziłam, kurczę, też chcę to przetestować. Jest to taka maska, która gdzieś tam ma minimalizować nasze pory i również z tej firmy. Dużo będzie produktów tutaj z tej firmy Skin tysiąc cztery. I jest to po prostu taka maseczka w sticku, którą nakłada się po prostu poprzez ten stick. I jest to taka glinka, więc taka, taki produkt, który gdzieś tam u mnie bardzo dobrze się sprawdza, więc no tego produktu jestem naprawdę bardzo, bardzo ciekawa i jak w ogóle taka maska w sticku będzie mi się sprawdzać. Następny produkt innej firmy, firmy Cosrx, i jest to też takie serum, natomiast tutaj znajduje się sześć peptydów. Dodatkowo są tutaj również kwas hialuronowy, kwas amino, więc no zobaczymy, jak to się sprawdza. Tutaj jest napisane, że to ma wygładzać, ma regulować sebum, gdzieś tam naprawiać tą teksturę twarzy, więc to wszystko przetestuję. Kolejny produkt, który gdzieś tam miał takie różne opinie pod tym względem, że jedni mówili, że ta technologia nie jest jeszcze tak do końca przetestowana i jeszcze do końca nie wiadomo, czy to naprawdę jest takie super, super, czy ma jakieś może gdzieś tam negatywne efekty. No i druga strona, która mówi, że efekty są super i to polecają, czyli taki Little Shot setka. To jest takie serum, które gdzieś tam składa się z takich mikroigiełek, które nakłada się bardziej w sumie przed jakimś serum. Tak przynajmniej wyczytałam, gdzieś tam nasłuchałam się TikToków o tym, że nakłada się to przed serum i gdzie, dzięki tym mikroigiełkom kolejne serum lepiej gdzieś tam wnika w naszą skórę. No, jestem mega ciekawa. Wzięłam sobie setkę Riddle Shot setka i nie będę ukrywać, że ten produkt był drogi. On kosztował gdzieś tam ponad stówkę. Jeszcze wzięłam sobie w sumie podobny produkt, też na, na bazie tych mikroigiełek, ale to będzie na pewno w drugiej paczce. Ostatni z tej paczuszki pierwszej, to z firmy też ten Skin tysiąc cztery, taka dzienna ampułka, czyli tonik, tak mi się wydaje, bo wszystko jest po angielsku napisane, nie ma napisane tonik, tylko jest napisane ampułka, natomiast jest napisane Daily Care ampuł i, i wydaje mi się, że to była po prostu taki tonik. Więc tonik taki też nawilżający, calming and hydrating, czyli taki uspokajający twarz, nawilżający, coś, co mi się na pewno bardzo przyda, bo moja skóra zimą jest taka bardzo przesuszona, wysuszona, więc gdzieś tam te wszystkie nawilżające kosmetyki bardzo e, mi się przydadzą. I przechodzimy teraz do tej drugiej paczuchy. Tutaj znajduje się cała reszta mojego zamówienia. I tutaj w tym kartoniku znajdują się kosmetyki zabezpieczone folią bąbelkową, więc na szczęście nic tutaj również się nie uszkodziło. Właściwie są tutaj dwie maseczki, jedna też taka żelowa, Heartleaf, Heartleaf Jelly yy, i to wszystko są kolagenowe maseczki. Ta druga również jest kolagenową, natomiast jest to Jericho Rose Jelly, czyli po prostu gdzieś tam myślę, że może różnić się jakimś takim zapachem, natomiast wszystkie trzy maseczki były maseczkami kolagenowymi, więc wydaje mi się, że one będą mieć po prostu takie same zastosowanie, ale wzięłam wszystkie trzy, bo właściwie nie do końca wiedziałam, czym one się różnią. Kolejny produkt z firmy Anua i jest to um, olejek do czyszczenia, do demakijażu. Um, to jest ten viralowy olejek, który gdzieś tam powinno się tak masować, masować i ponoć to całe sebum wychodzi z tej twarzy. Natomiast druga część ludzi mówi, że jak się tak będzie masować, masować przez piętnaście minut, to, to nie jest sebum, które gdzieś tam wyszło, tylko po prostu zważony ten olej. Więc no zobaczymy, nie będę ukrywać, ja nie będę masować twarzy przez piętnaście minut, bo wydaje mi się, że to może przynieść gorsze efekty niż, niż po prostu takie o masowanie. Natomiast no jestem ciekawa, jak mi gdzieś tam się sprawdzi taki olejek. Nawet nie do końca chyba jest to olejek do demakijażu, bo w sumie nic tutaj nie jest napisane o, o demakijażu, więc wydaje mi się, że po prostu jest to bardziej na zasadzie produktu do czyszczenia twarzy. I kolejny produkt z firmy Anua i też jest to serum z dziesięcioprocentowym niacynamidem. No, jestem ciekawa. Zobaczymy, jak to mi się sprawdzi. To jest takie rozjaśniające serum, więc zobaczymy. Kolejna maseczka, kolejna oczyszczająca Red Bean Refreshing Pore Mask, czyli też na taką oczyszczającą te pory, natomiast ją się po prostu już tak zostawia na dziesięć piętnaście minut i ona jest, jak widzicie, w takim kartoniku, to znaczy, że jest po prostu w pudełku, ale też gdzieś tam polecana, więc ją wzięłam. Natomiast no, powtarzają mi się bardzo te produkty, więc po kolei będę je testować. Ostatnie dwa produkty zostały i tutaj znów taki viralowy Produkt związany właśnie z takim tym mikronakłuwaniem, mikroigiełkami V T P D R N Essence Setka. Ale to w sumie jest już esencja. Wszystko jest w ogóle napisane albo po koreańsku, a po angielsku to są napisane tylko tytuły tych produktów, więc bardzo ciężko przypomnieć mi sobie jakby y, do czego te produkty służyły, bo tutaj wszystko jest napisane po, po koreańsku, tylko składniki są po, y, po angielsku napisane. Y, natomiast też wydaje mi się, że to jest takie serum, które gdzieś tam działa na zasadzie y, tego mikronakuwania, takich mikroigiełek. No zobaczę, jak to się będzie sprawdzać. Też sobie wzięłam setkę. I ostatni produkt, który znalazł się w tym całym moim zamówieniu, jest to Calming Toner, czyli um, tonik. E, taki tonik e, gdzieś tam taki uspokajający, który ma tą skórę nawilżyć, na suchą skórę idealnie jest wygładzić, więc yy, no zobaczę, nie będę ukrywać, że ja nie do końca lubię takie toniki, yy, bo ten tonik jest taki o, że to należy na tą yy, rękę wylać i gdzieś tam wklepać na przykład. Nie lubię takich produktów, takich toników. Gdzieś tam wolę takie toniki yy, powiedzmy do psikania na przykład. No ale zobaczymy, jak to mi się sprawdzi. Cena tego zamówienia to tam było ponad chyba siedemset czy osiemset złotych, bo stwierdziłam, dobra, jak zamawiam raz, yy, pierwszy raz, to pozamawiam wszystkie te viralowe kosmetyki, sobie je po prostu posprawdzam, yy, czy, czy gdzieś tam będą mi się yy, sprawdzać, a też nie chciałam, wiecie, zamawiać. Ja też zbytnio nie lubię zamawiać trzech produktów i potem za miesiąc znowu trzy produkty. Wolę gdzieś tam raz na pół roku zamówić sobie, zrobić zamówienie na przykład za siedemset złotych i mieć tych kosmetyków po prostu zapas. Koniecznie w komentarzach dajcie znać, czy korzystacie w ogóle z koreańskiej pielęgnacji. To nie jest tak, że ja się teraz przestawiam całkowicie na koreańskie pielęgnacje i gdzieś tam te takie zwykłe pielęgnacje wyrzucam i, i, i całkiem się przestawiam. No nie, mam swoje sprawdzone gdzieś tam nadal produkty, które uwielbiam, na przykład produkty z Basic Labu, to kocham. Natomiast no, chciałam gdzieś tam przetestować i sprawdzić, czy jest lepiej, czy jest porównywalne, bo nie będę ukrywać, że ceny są no, wyższe niż gdzieś tam takie kosmetyki, powiedzmy Rossmannowe, chociaż te Rossmannowe też już potrafią być drogie. No zobaczymy, dajcie znać, czy testowaliście coś. W ogóle jeszcze nic gdzieś tam z tej koreańskiej pielęgnacji nie testowaliście i chcecie, ale tak do Was to nie przekonuję, tak jak już wspominałam, gdzieś tam o tych kosmetykach na pewno na Instagramie, na TikToku, czy gdzieś tam w przyszłości w jakichś vlogach będę opowiadać, więc koniecznie bądźcie na bieżąco ze wszystkimi moimi social mediami. Wszystkie linki macie w opisie na dole. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!